Cześć, jestem Agro Adam, witam Was w kolejnym odcinku serii Życie za lat komuny. I dzisiaj będą opryski i talerzowania, tak jak mówiłem. Tutaj Perkins już naszykowany. Jak widzicie, poza odcinkiem sobie kupiłem troszeczkę tych baniaków. O cztery palety i cztery takie osobne baniaki. Jak widzicie, jedną już prawie wykorzystałem. <clears throat> Dobra, tu jest wlane na pełno. To od razu jedziemy opryskać. Dzisiaj opryskamy dwa pola. Tutaj to, to moje najmniejsze. I tutaj tą, ja tu pszenicę chyba siałem, tak? No i tą pszenicę. Tam rzepak i tą pszenicę. Dobra, zaczynamy. I co? Idzie? Idzie, chwasty znikają, tak o. No dobrze, dobrze. Ja będę z tej kamery grał dzisiaj. Przy opryskach. I tutaj mijaki lekkie, ale to to nie. Ja wtedy to siałem tym poznaniakiem chyba. Tym pożyczonym od kolegi. To mi trochę zostało. No dobra, przejadę się jeszcze tam. Chyba że coś tu zostaje. Nie, dobra. Nic nie zostaje tam. Może jakieś pojedyncze. A tak to to nie ma nic. No to dobra. To wyłączamy, składamy to. Ten opryskiwacz ma dwanaście metrów, o ile dobrze pamiętam. Kurde, kiedyś tu trzeba zrobić się z Mirkiem, dogadać, żeby tutaj jakąś drogę zrobić obok jego pola. O tutaj. Ale to się na pewno dogadamy. A ciekawe, co tu Tomeczek zasiał na tym polu. Też są chwasty, też są. Dobra. No to pole to na raz mamy. To patrzcie, jak idealnie wymierzone. No dosłownie idealnie. Tu troszeczkę wystaje, tutaj troszeczkę wystaje. No super, no dosłownie.
No i opryski skończymy na dzisiaj. Bo jeszcze na pewno do pryskania będzie, będzie ta pszenica na tym wielkim polu. Tutaj co wziąłem w dzierżawę, co kosiłem na odcinku, tutaj obok Mirka. Na pewno ziemniaki i na pewno buraki, kukurydza. To na pewno jeszcze się przejedziemy i opryskamy. Więc to nie jest pierwszy i ostatni odcinek w tym sezonie z oprysku. Tutaj po, tutaj po polu Milusia, a to, a to. Zostało to troszeczkę, ale dobra. Bardzo malutko. A to pole to w ogóle teraz jest moje największe. No to ma hektar zero, hektar zero dwa chyba. Więc naprawdę bardzo duże pole. Ja już nie mogę doczekać, ile z tego jęczmienia będzie, bo tam jakby ktoś nie wiedział, to ten jęczmień będzie. Więc ja sobie już o, zostawić naszykuję. Też w ogóle fajna sprawa, bo jak sobie poza odcinkiem przygotowywałem te, to wszystko, to mi w Perkinsie paliwa zabrakło. Ale dobra, koniec na razie o Perkinsie, na, dziś, na dzisiejszy odcinek. My idziemy sobie do H T Z ruskiego. Odpalamy tą machinę. Wszystko jest podpięte. Dobra, jest podpięte. Bierzemy tę talerzówkę. On jeszcze remontu nie miał. I od razu mówię, on nie będzie zmieniany kolorystycznie, tylko tam w, tam w silniku będzie coś do roboty przy nim. Na przykład chyba w tamtym odcinku, jak jechałem, to mi zgasł. Dobra, ja sobie zacznę odtąd, więc ja już sobie to roz, o, rozłożę. Tylko czekajcie, widzowie, żeby było realnie. Gdzie to jest? Dobra. Dobra, opuszczamy. A to było już opuszczone. No i dobra. Tam mi trochę zostało. Ja się wrócę.
Kurde, pierwsza taka robota H T Z-em. No ten ciągnik jest super. Kurde, mol. A czekajcie, bo ja tu widzę, że z tym polem coś jest nie tak. Ja tu mogę tak o przejechać sobie? Bożeż ty. Pole sobie powiększyłem trochę. A to już tak, jak już tak można, to, to fajnie. No jeszcze sobie powiększę tu. I teraz zajeżdżamy tutaj. O, jeszcze wjechałem. Ale wiecie, ja nie nauczyłem takimi ciągnikami łamanymi robić, bo ja tylko czterdziestkę Perkinsa miałem. Kurde, jak robota idzie. Takimi sprzętami to co ma nie iść. A to kwiatki porosły na tej miedzy. Nasz normalnie sobie o tutaj stanę. Tak, tak lepiej. O, no. Czekajcie. Ja sobie walnę fotkę. Dobra, wracamy. <clears throat> O, ale fotkę szczeliłem. Kurde. Ale akcja. A ten poplon to jak P G R tutaj siały to wszystko, to, to dopiero po tym, jak już posiały ten poplon, dopiero wtedy się okazało, że problem z tą miedzą. Więc tak naprawdę dostaliśmy poplon za darmo, można tak powiedzieć. A teraz pojadę przed środek, tak mniej więcej. Żebym prosto pojechała, nie tak w burakach albo w kukurydzy w ostatnim odcinku. No mniej więcej prosto idzie. Sobie z tej kamery pogram. Ale ten poplon to w ogóle wysoki. O, czekajcie, jeszcze sobie taką fotkę szczelę. O. Czekajcie. O. I dobra.
Gdzie, bo tu mi coś wyskoczyło. Dobra, można jechać. Ale to brzmi, kurde. I ten ciągnik jest super. No, cieszę się bardzo z zakupu. Dobra, dojechałem. Teraz, żeby tu wyprostować, to pojadę tak. No i dobra, zakręcamy. Tutaj w ogóle taka ścieżka jest do tego pola. Ja nie wiem, czy wam nie pokazywałem, jak tutaj kukurydzę kosili w tamtym sezonie bizonem. Chyba wam pokazywałem, ale nie jestem pewny. To właśnie na tym polu to robili. Tutaj trzeba przy-, dorównać troszeczkę. I tak krzywo po-, pojechałem, ale żeby mniej więcej wyrównać tutaj. Dobra, teraz pojedziemy od tamtej strony. Kurde, tu po rzepaku pojechałem komuś. Oj, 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 oj. Troszeczkę tam zaryłem komuś. Znaczy, nie, to nic. Jak coś, to to nie. Jak coś złego, to nie. O, przy miedze tutaj to trzeba jakoś prosto pojechać. Aha. Jakoś prosto pojechać. Ja nie umiem prosto jeździć. Szczególnie z takimi zestawami. Jej. Ja w ogóle nie myślałem, że, jaki, że ja taki ciągnik będę miał. Albo że takie pole.
Jasne. Oj, żeby tu nie wjechać. Ten rzepak, a to pole dalej P G R-owskie jest. To tutaj. To tylko ten skrawek nie był ich. Tylko można powiedzieć w dzierżawę taką. A ja tą dzierżawę wziąłem na dwa sezony. Ale raczej, raczej to pole kupię. No tu jest dobra klasa. Z tego co pamiętam, druga klasa. Bardzo dobra to jest ziemia, gleba. Właśnie tutaj jest dobra gleba pod jęczmień i rzepak. Sprawdzałem sobie. Więc już wiecie, co tu będę głównie siał. Ojej, tu po tym rzepaku jeżdżę. No się nic nie dzieje. Jak te jasne, jak jak ja teraz pojechałem krzywo. A propos Vistuli, to też żniwa jeszcze Vistula będzie, ale już na następne już chyba wleci nowy kombajn, jakiś bizonek. Podobny do tego, co może Mirek ma. No to już jeszcze za trzy przejazdy z tym przejazdem liczę, to za trzy przejazdy jeszcze i koniec pola. Mógł się nie dziwić takim zestawem. Dobra.
Na pewno któryś z tych fotek, co tutaj robiłem podczas tego odcinka, pójdzie na, na, na miniaturkę, które to jeszcze zobaczę, ale na pewno pójdzie któreś. Ja chyba tu z, ze cztery fotki zrobiłem, albo, z pi-, albo pięć nawet. O, już się nawet nau-, nauczyłem cofać trochę. Bo nie dość, że talerzówka ma taki zaczep łamany. Widzicie? To jeszcze ciągnik jest łamany. Tam sam ciągnik to już dobra, ale jeszcze coś takiego w talerzówce jest. Dobra, ja, ja się staram, żeby wziąć to na raz. Ale nie wezmę, chociaż, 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 chociaż. No nie, nie wezmę tego na raz. Gdzie sobie tu pojadę i się wrócę. Albo nie, zawrócę sobie, tylko ja sobie cofnę. No. Ostrożnie, oj, ostro, ostro, ojej, ojej. Ostrożnie, delikatnie, delikatnie, ostrożnie, powolutku, powolutku, nie ma się co śpieszyć. O, ojej, ale zrobiłem. Dobra, podnosimy, składamy. Tutaj, czekajcie, zablokujemy wszystko. O, tu, tu, tu. Dobra, wsiadamy do ruskiego. Przejdziemy po tej miedzy.
No i dobra, w następnym odcinku będziemy się widzieć, jak będziemy siać ten jęczmień. Zrobię może z jedno albo dwa kółka dookoła, poza odcinkiem. Chociaż jasny gwint. Już z dwadzieścia minut to zajmie. I cały odcinek będę tylko siał i siał. Więc dobra, gasimy. I tutaj przy luskim. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Wpadajcie na następne odcinki, nie tylko z tej serii. Chociaż jak wy to oglądacie, to już pewnie chyba tylko seria jest na kanale. A nie, przepraszam, jeszcze jest ta od biedaka do kozaka. Także wbijajcie tam, wbijajcie następne odcinki tutaj. Jak nie widzieliście poprzednich, to wbijajcie na poprzednie. I cześć!